Siemanko ludziska, z tej strony M tzu i witam was w kolejnym odcinku z Superligi. A dzisiaj rozpoczynamy od meczu ostatniego w sezonie zasadniczym z Borussią Dortmund, a potem mamy ćwierćfinał Pucharu Superligi z Manchesterem City. Jesteśmy oczywiście liderem tabeli, mamy czternaście punktów przewagi nad P S G. No ale jest jeden mały problem, występuje tutaj podział punktów, więc w grupie mistrzowskiej nasza przewaga nie będzie już aż tak imponująca. Jordi Alba nie może grać, więc w jego miejsce zagra... No właśnie, kto by mógł zagrać? Oto jest pytanie. Komu by tu dać szansę? A dajmy temu, który na to po prostu zasługuje. Czyli Roberto, dobry prawy obrońca, ale niestety przegrywa rywalizację z Nelsonem Semedo, więc może na lewej stronie jako zmiennik Jordiego Alby również dobrze sobie poradzi. No i co tu dużo mówić, dokonamy kilku może zmian, chociaż czy warto? Może Rakiticia zmienimy i damy tutaj szansę nawet Ricky Pisz jakoś tak. No i zaczynajmy pierwsze spotkanie. Dobrze tutaj Semedo do środka, jest Busquets, łatwo opanował piłkę, ale źle zagrał Gomez. Jeszcze Paco Alcacer na pole karne, ale Wolf trafia tylko w słupek. Mamy sporo szczęścia. I jeszcze tutaj kontra Barcelony, Suarez, kapitalne rozrzucenie gry do Dembele, który nie chce dać się wygryźć Suarezowi z podstawowego składu, ale tym razem złe dośrodkowanie. Dobrze, jednak Busquets to zgarnia. Neymar do Leo Messiego i jeden do zera, ależ fantastyczny początek Barcelony. To jest właśnie nasz gwiazdor, jeden praktycznie kontakt z piłką i od razu bramka. Na niego zawsze można liczyć, wielka radość w Barcelonie, bo już w jedenastej minucie wychodzimy na prowadzenie na własnym stadionie. No i teraz na spokojnie możemy kontrolować to spotkanie. Świetne przejęcie Busquetsa, zagranie do Dembele, ładne zastawienie, jeszcze wycofanie Ricky Pisz do środka, Suarez. Czekasz, ktoś wyjdzie na pozycję i kapitalnie do Dembele i dwa do zera. Z prawej nogi, jak widać, Dembele również daje radę, mimo iż wiodącą jest u niego oczywiście lewa noga, no ale to było klasowe wykończenie. No i to sobie bardzo cenię, dwa do zera, gramy swoje, no i Borussia jest bez szans. Zagadou, Witsel, jeszcze Monreal, beznadziejne podanie, Suarez w pojedynku biegowym z Zagadou i o dziwo Urugwajczyk to wygrywa. Czy będzie centra? Zobaczmy, indywidualna akcja. Luis Suarez i trzy do zera, nie musiał do nikogo podawać, bo sam wszystko załatwił. Fantastyczne wykończenie Urugwajczyka po bliższym słupku. No i bramkarz kapituluje, wyciągając piłkę z siatki. Rewelacyjnie to zrobił, no i to jest właśnie to. Suarez w najlepszej formie. Zrobił praktycznie wszystko sam. No i o to właśnie chodzi, za to go cenimy. Dobrze, Delaney do środka, Paco Alcacer, Sergio Gomez, Alcacer, jeszcze tutaj uderzenie Guerreiro, no ale na całe szczęście nasz zawodnik mógł odprowadzić piłkę wzrokiem, no bo ten strzał był niecelny, a to nawet nie uderzał Guerreiro, tylko Wolf.
Okazja do kontry, Messi rozpędza się z piłką. Czy poda tak jest do Salaha? Mohamed Salah przypadkowo podał do Martineza, ale najważniejsze, że się udało. Busquets, Salah w polu karnym łatwo zablokowany i będzie tylko rzut rożny po tym, jak piłka odbiła się od dwóch graczy Borussii Dortmund. Niezły flipper, ale niestety kończy się tylko rzutem rożnym. No ale to zawsze jakieś zagrożenie. Może skorzystamy. Messi na bliższy słupek, Martinez. No ale złe uderzenie tutaj Wenezuelczyka, no i będzie wznowienie gry od bramki, a mogliśmy już prowadzić cztery do zera. Jednak pamiętajmy, trzy do zera to również bardzo dobry wynik. Messi do Salaha, Mohamed Salah rewelacyjnie do Semedo, czy będzie centra na pole karne? Patrzymy. Semedo, ładny dribbling. Nelson Semedo do Messiego, Mohamed Salah niecelnie. Chciał to bardzo sprytnie uderzyć, no ale od szczęścia dzieliło go naprawdę sporo. Powinien popracować nad precyzją. Dobrze Dahu, podaje do Wolfa. Ten wycofuje, Axel Witsel do Wolfa, czy opanuje piłkę, zgrywa z pierwszej na pole karne, Piqueto wybija. Jeszcze oddalenie, Witsel, Dahu. Dahu ma szansę, schodź do lewej nogi, Ter Stegen to broni. Rewelacyjna postawa niemieckiego bramkarza, który powstrzymał gracza Borussii Dortmund. Chciał uderzyć bardzo precyzyjnie, ale coś ewidentnie nie wyszło i Ter Stegen interweniował. Koniec meczu, zwycięstwo trzy do zera. Bardzo dobre zakończenie sezonu zasadniczego w wykonaniu F C Barcelony. Pokonujemy pewnie Borussię Dortmund, praktycznie trzy pierwsze sytuacje i już trzy bramki. No i potem mogliśmy się bawić. Pewny wynik, zadowolenie kibiców musi być. No i najważniejsi piłkarze również zagrali znakomicie. Ter Stegen trzy interwencje, Hitz zaledwie jedna. No i bez zbędnego gadania przechodzimy dalej. Jesteśmy już po pierwszym spotkaniu i oczywiście wygrywamy rundę zasadniczą Superligi, no bo budowaliśmy ją na podstawie Ligi Austriackiej, więc teraz będzie runda dodatkowa z podziałem punktów, więc zaczną się emocje, no bo jednak nasza przewaga zdecydowanie stopnieje. No i będziemy musieli się nastawiać na bardzo ciężką rywalizację o każdy punkt, no bo tam już zostaną tylko najlepsze drużyny z najlepszych, no czyli już śmietanka ze śmietanki. No ale jeszcze nie wszystkie spotkania zostały rozegrane. No ale już widzimy, że już wszystko jest jasne. Barcelona, Atletico, P S G, Liverpool, Real Madryt. No i ostatniej drużyny nie doczytałem niestety. Zagrają w ru-, w grupie mistrzowskiej. Za chwilę zobaczymy tą ostatnią drużynę. Czekajcie. No i tu jest chyba to. No ale tutaj jeszcze ćwierćfinał Pucharu. Barcelona, Atletico, P S G, Liverpool, Real Madryt i Juventus w grupie mistrzowskiej. No a w tak zwanej, nazwijmy to grupie spadkowej, Manchester City, Borussia Dortmund, Bayern Monachium, Napoli, Chelsea i Lille.
No tak prezentuje się grupa mistrzowska po podziale punktów. Mamy zaledwie osiem przewagi nad Atletico, a przed nami dziesięć kolejek, więc to nie jest dużo. No a zobaczcie, jak to wszystko jest spłaszczone. Praktycznie każdy tam ma osiemnaście albo siedemnaście punktów, jeśli chodzi o naszych rywali. Więc no powiem szczerze, będzie ciekawie. No ale dzisiaj nie rozpoczniemy zmagań w tej grupie mistrzowskiej, bo skupimy się oczywiście na Pucharze Superligi. Nie jest to jakieś super prestiżowe, no ale trzeba powalczyć. Chociaż słowo prestiż to nie jest najlepsze określenie. Messi tutaj, Suarez i Hazard najwięcej bramek. Neymar najwięcej asyst, wow, deklasuje swoich rywali. Jeśli chodzi o czyste konta, to liderem Marc-André Ter Stegen. No i Barcelona tutaj rządzi i dzieli, chociaż Hazard nam może popsuć plany, no bo jednak w grupie spadkowej będzie się grało zdecydowanie łatwiej. No tutaj widzicie cały terminarz. Będzie ciekawie, no ale mam nadzieję, że ostatecznie to my będziemy triumfować, no bo to jest najważniejsze. Oczywiście, jeśli się już okaże w rozgrywkach ligowych, że mam pewny tytuł mistrzowski, no to nie będę na siłę dogrywał wszystkich spotkań, no tylko wtedy resztę przesymuluję, ale boję się, że tak może łatwo nie być aż, chociaż oczywiście chciałbym. No ale zobaczymy, jak to się wszystko potoczy, no bo mogę nawet wszystko jeszcze przegrać, no tutaj wystarczą dwie, trzy porażki, no i zacznie się ciekawie robić. No ale też to jest Superliga, tutaj każdy może odebrać punkty każdemu, dlatego też moja przewaga była tak imponująca, bo moi rywale wzajemnie siebie osłabiali, dzięki czemu ja mogłem odskoczyć przy w miarę regularnych zwycięstwach. No gdyby to była zwykła liga, no to byłoby mi zdecydowanie trudniej. Gramy z Manchesterem City i jesteśmy liderem, ale oni mają na ławce Guardiolę, jednego z najlepszych trenerów na świecie, więc musimy na nich uważać. Przed meczem dokonamy pewnych zmian w podstawowym składzie. Dembele na ławkę, Salah do podstawowego składu, Martinez w miejsce Suareza. Może jeszcze Rakitic sobie odpocznie, w jego miejsce Artur. Damy Vidala zamiast Busquetsa. No i Cillessena w miejsce Marca-André Ter Stegena. Zaczynajmy to widowisko. Dobrze tutaj Mohamed Salah, ładne zagranie do Nelsona Semedo, ten się przedarł, bardzo dobrze zrobił to Portugalczyk. Semedo w polu karnym zagrywa, wybija to Kompany, jeszcze Martinez, jest tutaj Leo Messi, jeden do zera, ależ rewelacyjny początek. Messi dwukrotnie zaczyna tak spotkanie, to nie jest przypadek. Dwie pierwsze sytuacje w meczu, czy to z Borussią, czy z Manchesterem City i obie wykorzystał. Argentyński magik daje nam bardzo szybko prowadzenie, które musimy utrzymać do samego końca. Świetny początek, grać swoje, a będziemy w półfinale Pucharu Superligi. Dziwnie to brzmi, ale jednak. Dobrze Salah, Laporte jednak się nie poddaje i ostatecznie odbiera mu piłkę. Aguero dobrze odegrał Laporte na pole karne, jeszcze Fernandinho wycofał, Bernardo, Sané, De Bruyne, Bernardo, De Bruyne. No ale ostatecznie piłka grzęźnie w rękach Cillessena.
Holender tutaj wznawia dalekim wykopem, Jordi Alba o dziwo wygrywa pojedynek główkowy, brawa dla niego. Martinez, fantastyczny rajd Wenezuelczyka, zagranie na środek, Neymar, no ale łatwo Ederson to broni. Jeszcze tutaj Artur opanował piłkę, wypuszcza Salaha. Egipcjanin ma naprawdę sporo miejsca, centra na pole karne, błąd Edersona, Messi! No i dwa do zera, ależ on to z łatwością wykorzystał, też bardzo ciekawa centra Salaha, no przy której błąd popełnił Ederson, co wykorzystał Leo Messi. Salah gra całkiem przyzwoicie, to trzeba przyznać, ale pamiętajmy, jego rywalem jest Dembele, który rozgrywa sezon życia, więc Egipcjaninowi nie będzie łatwo wskoczyć do podstawowego składu. Jest tutaj Fernandinho, zagrywa do De Bruyne, szybkie odegranie, Kun Aguero. Jeszcze Kevin De Bruyne czeka, czeka, czy się wreszcie doczeka, tak jest, Kun Aguero, Fernandinho, ładne zejście do prawej nogi, zagranie na Silvę. No i gol kontaktowy. Bardzo dobra akcja Manchesteru City i wykończenie Bernardo Silvy w polu karnym. Nie pozostawił szans bramkarzowi, biegnie się cieszyć do kibiców. I tak, Manchester City ma kibiców, wbrew powszechnej opinii w Polsce. No ale grajmy swoje, no na spokojnie pokonamy ekipę The Citizens. Sterling wznawia grę, wyrzuca do Fernandinho, zgranie głową, Bernardo Silva, Kyle Walker. Jeszcze ładnie odegrał Fernandinho, Kun Aguero. Ależ tutaj zwiódł naszego zawodnika, ładne zagranie, De Bruyne, Aguero, Raheem Sterling, Aguero blokowany i okazja do kontry, zobaczmy, czy to wykorzystamy. Artur jednak łatwo traci piłkę, Kevin De Bruyne, kapitalnie do Aguero, ten się rozgląda, nie wie co zrobić, Kun Aguero za długo, ale wreszcie podał do De Bruyne, Sterling, no ale Cillessen z łatwością broni to anemiczne uderzenie. Dobrze Bernardo Silva przedziera się środkiem, Salah jednak przejmuje tą piłkę, zagrywa do Vidala, Arturo Vidal wyczekał, aż Neymar wyjdzie na pozycję, początek drugiej połowy, a Barcelona znów może mieć dwie bramki przewagi i tak się dzieje, ależ rewelacyjnie to wykończył Neymar. No po prostu czapki z głów przed Brazylijczykiem, klasyczne uderzenie z zewniaka po bliższym rogu. No ale jak coś działa, to po co to zmieniać? Walker, Fernandinho, jeszcze Kun Aguero, David Silva, Kun Aguero, zablokowany, ale jeszcze się przedarli nasi rywale, ale Cillessen jest czujny i z łatwością broni takie strzały. Piqué, dobrze do Messiego, reżyser naszej gry do Neymara, jest sytuacja do dośrodkowania, zobaczmy co wymyśli Brazylijczyk, schodzi do środka. Neymar technicznie, ale Ederson fantastycznie. No i będzie tylko rzut rożny, dobre uderzenie po długim rogu, ale Ederson był czujny do samego końca, zbił tą piłkę i musimy się zadowolić jedynie kornerem jako pocieszeniem.
No tutaj widzimy nasi zawodnicy schodzą z boiska, też pojawiają się nowi, no bo nie ma co cały czas grać tym samym składem. Kun Aguero, wybita piłka, jeszcze zgarnie ją Artur, robi to bardzo efektownie i do tego efektywnie, bo zagrywa do Piqué. Spokojnie Hiszpan to opanował, zagranie do Messiego, Leo Messi na skrzydło, Malcolm. Rakitic nie przejął tej piłki i Kun Aguero inicjuje kontrę. Raheem Sterling musi być szybszy od Lenglet, który wycina go bez pardonu. No i tutaj będzie kartka. Zobaczmy, jaka żółta czy czerwona. Co sędzia zadecyduje? Żółta. Brawa dla sędziego. Mogło być zdecydowanie gorzej, bo Clement Lenglet mógł spokojnie za to wylecieć z boiska z czerwoną kartką. No ale, ale mu się upiekło. Wznawia grę Manchester City, Laporte, Rafinha, Fernandinho, jeszcze Aymeric Laporte. Ładnie Sané, czeka aż ktoś wyjdzie na pozycję, podał do Laporta. Jest okazja do centry. Dobrze Lenglet, Sané, Aguero. No i zaczynają się emocje. Gol kontaktowy na dwanaście minut przed końcem. Bardzo ładnie wykończył to Aguero. No, strzały z pierwszej piłki. Kto gra w FIFA wie, o co chodzi. No, <laughs> jedno z najciekawszych w tej Fifie. No a bot jeszcze szczególnie jak tak uderzy, no to często wasz bramkarz niestety jest bez szans. Ale najważniejsze jest to, że nadal prowadzimy i wszystko zależy od nas. Leo Messi, nasz najlepszy dzisiaj piłkarz, zagrywa do Rakiticia. Martinez, jeszcze wycofanie, Rakitic podaje do Artura, ten z pierwszej do Martineza. Salah na skrzydle, do lewej nogi Salah, Ederson to broni. Malcolm ma szansę, ale uderza prosto w ręce swojego rodaka. Rzut rożny dla City, ostatnia akcja. Może paść wyrównanie, zobaczmy co się stanie. Sané na pole karne, wybija to Artur, ale zgarnia to niestety Riyad Mahrez. Szuka miejsca, by dośrodkować. Riyad Mahrez zwleka, ale podaje. Rafinha, David Silva. No ale prosto w Cillessena, chociaż sędzia przeciągał jak mógł, to City nie dał rady. Koniec tego spotkania, trzy do dwóch i jesteśmy w półfinale Pucharu Superligi. No wiadomo, że tutaj to będzie miało inną nazwę, no ale najważniejsze jest to, co jest w naszej głowie. Tutaj zobaczmy sobie wszystko, ładne statystyki, wyrównany mecz, no ale ostatecznie to my mieliśmy Messiego, więc mamy zwycięstwo. Dwie bramki Argentyńczyka, piłkarz meczu w pełni zasłużenie. Statystyki bardzo dobre na obu bramkarzy, no i przechodzimy dalej. Jesteśmy już po drugim spotkaniu, drugie zwycięstwo. To nas niezwykle cieszy, ale serio, ta tabela jest tak spłaszczona. Szósta drużyna od drugiej, jeden punkt różnicy, a praktycznie tyle samo ma trzecia co szósta, więc będzie się tutaj na pewno działo. Liverpool wygrał po karnych z Juventusem, Real pokonał Napoli, a P S G Atletico Madryt, więc w półfinale, a wcześniej to jeszcze była runda pierwsza, gdzie Atletico pokonało Lille.
No ale to nie jest jakieś tam najważniejsze. Przynajmniej ta runda pierwsza. W następnym odcinku gramy z Liverpoolem i Juventusem. Rywale na pewno z najwyższej półki, więc musimy na nich uważać. Kilku z was sugerowało mi, żeby dać Messiego na atak, ale moim zdaniem byłoby to bez sensu, gdyż na obecnej pozycji, jak widzicie, gra fantastycznie i po co zmieniać coś, co dobrze działa. Na pozycji napastnika nie miałby tyle miejsca, musiałby się przepychać z obrońcami, a gdy wchodzi ze środka pola, to jest po prostu nie do zatrzymania. A w tym materiale to by było na tyle. Bardzo dziękuję wam za jego obejrzenie, no i oczywiście zapraszam was na kolejny epizod. Trzymajcie się!